Pod filmem, na którym złowiłem kilka fajnych okoni na jiga typu koszmar, pojawiło się mnóstwo zapytań z prośbą o to, abym pokazał, jak się go kręci. Przechodzę więc od razu do materiałów: czerwone i różowe pompony, czarne pióra strusia i czarna nić szenilowa. Ta jest zielona, później będzie czarna. Haczyk jigowy, bezzadziorowy, rozmiar 6, główka 5,5 mm w kolorze białym. Ta nie za ładna, bo sam pokolorowałem markerem. Haczyk na razie się nie przyda, przyda się szpikulec. To jest taki szpikulec muchowy, który służy do nakładania kleju, wydłubywania czegoś, poprawiania piórek. Czarna nić wiodąca wielowłóknista i tu tak tylko trzy nawoje, żeby nić się trzymała na szpikulcu. Będziemy robić ogonek jiga koszmara. Ogonek z nici szenilowej ucinam tak z 7 do 10 cm, przypalam końce tylko po to, żeby się nie pruły. Sama taka nić może być ogonkiem jiga, wtedy już koniecznie trzeba przypalić końce. Przykręcam nić szenilową nicią wiodącą do szpikulca, tak żeby z lewej strony wystawało z pół centymetra. U praworęcznych może to być z prawej strony. I teraz pompony, koniecznie czerwony, ja dokładam jeszcze różowy, chociaż tu do ogonka się nie przyda, a jak później się okaże, też niespecjalnie się przyda. Z czerwonego pompona wyciągam trochę farfocli, z których jest zbudowany, i w palcach je rozpłaszczam. Tu nie wszystko daje się pokazać na takim zbliżeniu, ale o mniej więcej tak to wygląda. Przykładam, tak żeby z lewej strony wystawały 2/3, 1/3 z prawej strony, tam gdzie wcześniej była nawinięta nić. Nawijam na początek dość delikatnie. Tutaj takie wstępne kształtowanie, odwracam, jak widać jeszcze trochę szenilowej nici wystaje spod farfocli pompona, to nic, dokładam kolejną warstwę. Specjalnie tej nici na razie nie zaciskam zbyt mocno, żeby można było swobodnie obracać całość na szpikulcu. Teraz już dociskam coraz mocniej. Nie ma problemu, i tak ze szpikulca zejdzie, zresztą tu za chwilę jeszcze będzie klej. Wciąż nić szenilowa nieco wystaje, ale nie ma się tym co przejmować, zaraz wszystko będzie przykryte. Pojedynczy węzeł. Nadal nie nauczyłem się obsługi wiązadełka, ale ten jig jest dość spory, wystarczy w palcach. Szpikulec muchowy do nakładania kleju jest zajęty, więc nakładam klej kawałkiem pióra. Jest to zwykły klej typu super glue. Staram się nie zamoczyć farfocli, tylko na nić. Nić obcinam, czekam aż klej wyschnie.
I przechodzę do czochrania czochradełkiem, które jest zrobione z patyczka po lodzie, na który nakleiłem rzep. Całość czochram od prawej strony, tak żeby pokryć nić wiodącą i ewentualnie wystającą nić szenilową. Tutaj jest sporo zabawy i formowania. W zasadzie można by to zostawić już o takie. Ale ja lubię, jak ta końcówka przypomina łezkę, jak jest tak ostro zakończona. Pomagam sobie jeszcze nożyczkami, ale to już po ściągnięciu całości. I teraz można wyjąć z imadełka szpikulec muchowy i w jego miejsce wsadzić haczyk. Skąd w ogóle nazwa jig koszmar? Research mój wskazuje na to, że chodzi tutaj głównie o kolory, czyli kontrastujące ze sobą czerwony i czarny i do tego jeszcze element biały, którym zazwyczaj jest główka. Teraz w dość klasyczny sposób przytwierdza się ogonek, ja zostawiam go dość sporo. Ważne wydaje mi się jest to, żeby on wystawał poza promienie piór. O piórach będzie za chwilę. Ogólnie to dość pokracznie na filmach wychodzi mi kręcenie jigów. Problem w tym jest taki, że zazwyczaj imadełko ma się przed sobą. Tutaj przed imadełkiem jest kamera, dwa światła, a ja siedzę powyginany gdzieś z boku. Coś za coś. Gdybym miał kamerę za imadełkiem, wtedy by było widać kawałek koszulki, brody i ryja, a jednak wolę, jak tło jest jednolite. Tutaj tłem jest ręcznik. Nić wreszcie zaczyna nabierać normalnych dla tego jiga kolorów. Nie mam czarnej, bo większość moich materiałów jest w kolorze czarnym i różowym, więc wystarczy. Czarne pióra marabuta, a tak naprawdę indyka. Potrzebne będzie jedno w takim trójkątnym kształcie, czyli szersze tam, gdzie jest wbite w ptaka. Tutaj wyrywam kilka promieni, żeby było łatwiej nim manewrować i u góry też trochę formuję. Można albo palcami, albo pomóc sobie nożyczkami. Ta strona, czyli ta cieńsza, będzie przytwierdzona do trzonka haczyka jako pierwsza. Dzięki temu te krótsze promienie znajdą się z tyłu, bliżej ogonka, a te dłuższe będą bliżej główki. Jeszcze krótkie poprawki. Tutaj nić szenilową tak rozrabiam w palcach, bo się usztywniła po malowaniu. Zresztą z nią robiłem różne kombinacje, na przykład robiłem warkocz z trzech, ale najlepiej wygląda w wodzie pojedyncza nić, wtedy najlepiej pracuje. Przytwierdzam cieńszą końcówkę pióra do haczyka i tutaj tego nie pokazuję, ale zwykle po takim przytwierdzeniu jakiegoś elementu, gdy nić jest odsłonięta, daję kropelkę, maleńką kropelkę kleju. Drugą końcówkę łapię w szczypce do jeżynek. W zasadzie da się bez, jak najbardziej można w palcach, to jednak trochę ułatwia nawijanie na trzonek haczyka, a już najbardziej pomaga przy wykończeniu, gdy końcówkę dokręca się nicią wiodącą. Nić wiodącą tutaj odsuwam poza krawędź biurka, żeby zrobić sobie miejsce.
I tutaj dwa sposoby. Albo odgarnia się promienie piór do tyłu, albo leci się na pałę. Obydwa wyglądają trochę inaczej, ale obydwa wyglądają fajnie. W tym momencie nie mam nic sensownego do powiedzenia, to nie mówię. No i wszystko zaczyna nabierać kształtów. Piórem nie dochodzę do samej główki, zostawiam tutaj miejsce, ponieważ musi się jeszcze zmieścić sporo jeżynki. Teraz widać, jak szczypce pomagają przytwierdzić końcówkę pióra, napinają ją w dół, a ja mam dwie wolne ręce i mogę motać. Wystający fragment obcinam i całość pokrywam znowu klejem. Tu trochę za dużo, ale to nic, można rozprowadzić. Dobrze też jest, gdy klej jest rzadki, wtedy dobrze wchłania się w nić. I teraz ostatnie dwa kroki, które tak naprawdę można uprościć do jednego. Chciałem zrobić takie delikatne przejście z różowego, pomarańczowego w czerwony. Wystarczy sam czerwony. Znów rozwalam pompon i teraz na czochradle do psa wyczesuję, tak żeby były jednolite. Wkładam pomiędzy włókna nici wiodącej i owijam. Można to nazwać dubbingiem. Większość początkujących daje za dużo dubbingu. Ja zawsze daję o wiele za dużo dubbingu. Kiedyś się nauczę. Też zostawiam trochę miejsca, no bo jeszcze najważniejszy kolor czerwony. Tutaj wyczesuję dość ostro. Niech te włókna tak gdzieniegdzie się tylko pojawią. W końcu ważne też jest to, żeby przynęta podobała się temu, kto na nią łowi. I wreszcie element ostatni, czyli włókna z pompona czerwonego upchane jeszcze gęściej. Zasada podobna jak przy tworzeniu ogonka na początku. 1/3 wystaje z jednej strony, 2/3 wystają z drugiej strony. Na początku nie dociskam nici zbyt mocno, później coraz mocniej i potem tak jak przy ogonku. Przeciągam nić całkiem w stronę główki, owijam kilka razy dość mocno, kończę węzłem, obcinam końcówkę, kropelka kleju i najlepszy moment – czochranie. A jeśli ktoś ma ochotę zobaczyć, jak ten jig zachowuje się w wodzie i co udało się na niego złowić, zachęcam do obejrzenia proponowanego filmu, w którym jest nagranie z akwarium i fajne okonie.